Witamy w żołądku. Czy mogę prosić o nazwę? Jestem owsianką z owocami. Mamy dużo energii dzisiaj. Owsianka, ale super, zaczynamy dzień. A czyżby był poniedziałek? Tak, jest poniedziałek. Tak myślałem. Zapraszam, zapraszam, proszę się rozgościć. Dzięki. Jogurt z musli. O, dzień dobry, dzień dobry, zapraszam, proszę sobie usiąść. Dzięki. 12, to tacy goście, no, no, robi się dobrze. Siema, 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 siema. Tu kawa. Cześć, cześć. W sumie potrzebowaliśmy energii, więc dobrze, że jesteś. Postaraj się tylko wejść i proszę nie przeganiaj wszystkich tak szybko jak ostatnio, dobra? Byłoby super. Super, o, tyle energii. Lecimy! A ty? Jestem cukierkiem. A, pewnie razem z kawą. Mhm. Dobra, wchodź. Jeden przecież nie zaszkodzi. Dobrze. A jeszcze ja. A wy? No my też wchodzimy. Za nimi. Siema. Batonik. Myślałam, że góra dzisiaj miała zacząć dietę. Co jest? Góra mówi, że od jutra. Dzisiaj jeszcze mogę. <sighs> Niech będzie. Zapraszam. Super, dzięki. Siema. Serio? Jestem Chinolem tym z osiedla. Podwójna porcja, stary tłuszcz. No co mam zrobić? Przecież was nie wypuszczę z powrotem do góry. Wchodźcie. Dzięki. Lody. Hej, wiecie co? Trochę nie mamy już miejsca, więc niezbyt jesteście mile widziani. My wchodzimy i tak. Nie, naprawdę, słuchajcie, nie mamy gdzie. Nie mamy gdzie. Chciałabym, ale nie mamy gdzie. Kochanie, wiesz co mówią? Na słodkie zawsze znajdzie się drugi żołądek. Oh. Co tydzień to samo. Każdy poniedziałek wygląda identycznie.